Hej ekipa, witam was Staniu, witam was ponownie w dziedzictwie Hogwartu. Dzisiaj robimy unikatowe i niepowtarzalne zagadki. Zgodnie z życzeniem mojego syna będziemy robić mapy skarbów. Jak nam się to powiedzie, zapraszam was do dziedzictwa Hogwartu. Piękne okolice wybrzeża. Tutaj mają być skryte jeszcze inne tajemnice. Pełno ruin, pełno zagadek, więc prawdopodobnie także jeszcze pełno skarbów. Na te skarby liczę, zwłaszcza, że mamy ze sobą przecież odpowiednią mapę. Mapę, która powinna nas poprowadzić do niezwykłego skarbu. Mam taką nadzieję, że poprowadzi nas do niezwykłego skarbu. Nazywa się muzyczną mapą. I musimy odnaleźć na naszej mapie głównej taką oto lokalizację. Jestem ciekaw, czy uda nam się to namierzyć. Oczywiście towarzyszą mi moje dzieci, mój syn, który jest naprawdę bystry w tych rzeczach. I teraz pytanie, gdzie my będziemy, pokazują mi południe, na południe, na południe. Z widoku trochę zmienimy. Może wiecie co? Ja mi się wydaje, że to będzie ten kawałek. Troszkę jak odwrócony but. Ja mi się wydaje, że to będzie to miejsce. To skoro to miejsce, to raczej to będzie w takim razie tu. Zobaczmy w takim razie, czy mam dobrą intuicję. Czy znajdziemy gdzieś tutaj wieżę z dzwonami. Może chodzi o tą lokację?
Abandoned long ago, no doubt.
Po raz kolejny by to było to? Raczej nie, bo tu żadnych dzwonów.
Likely this astronomy table will be best used when it's dark.
Tak, astronomiczne stoły jeszcze tam zostały do odwiedzenia, ale ja podejrzewam, że szukamy jakichś dzwonów. A tutaj żadnych takich nie widzę. Nie wiem. Może ewentualnie tamte ruiny, wiecie co? Podlećmy tam. Zobaczmy. Poszukajmy. Oj, tu jest gigantyczny troll. Właśnie, troll. Mamy trolla przecież do ubicia. Przepraszam. Bo mamy kilku trolli, z którymi jeszcze mamy do pogadania.
Expelliarmus! Levioso! Bombarda!
Tak.
Glacius!
Już? Poważnie?
That was a close one.
Close? To było bardzo szybkie. <laughs> O kurczę, jak? Jak to możliwe, że tak szybko trolla pokonaliśmy? Nie mam zielonego pojęcia. Dobra, lecę na tamte ruiny w takim razie. No słuchajcie, dwa strzały, chyba że faktycznie to przeklinanie naszych przeciwników, które sobie przecież aktywowaliśmy, jest tak potężne. Będę musiał się temu przyjrzeć. Nie, tutaj są jakieś ruiny. Jakiś typek. A tu był chyba ruiny smoka. Tak, może i smok. Może i smok, który próbował z nim walczyć. Na pewno jakieś skarby tutaj są. Natomiast widzę, że ci mieli trudny los. Albo smok, albo inny dziwny stwór. Natomiast właśnie, jesteśmy w którym miejscu? Tu jest taka półwysep. Może to dotyczy zupełnie innego miejsca. Może ten skarb w zupełnie innym miejscu powinien się znajdować. Dobre pytanie. Może gdzieś tutaj się to skrywa. Przyjrzyjmy się jeszcze raz tej mapie.
Nie tutaj, wyzwania. Zejdźmy do inwentarza. I zobaczmy, jak ta mapa wygląda. To nie będzie w takim razie tamten, bo, ale nie, przepraszam, tu jest but. To może to będzie obok. Skoczmy na mapę. Jeszcze raz. Jeżeli to jest but, to będzie w tej wieży. No, to jesteśmy na dobrej drodze, bo jesteśmy nawet na właściwej lokacji. To musimy tutaj... Tak, córka teraz mi tutaj się przekomarza ze mną, że ona mi mówiła, ale ja oczywiście nie słucham, jak to ja. Dobrze, dobrze, zwracam honor, oczywiście. Teraz musimy znaleźć w takim razie te ruiny, to będzie w takim razie tutaj. Ale tu jest pełno tych łobuzów. Trzeba będzie z nimi znowu powalczyć. Może być, ale pytanie, czy faktycznie opłaca się nam walczyć? Rozejrzyjmy się, czy widzimy tu gdzieś dzwony. Są tu gdzieś dzwony? Nie widzę. Ale wiem jedno. Trzeba was...
Expelliarmus!
Nie ma. Nie ma. Dzięki.
Bombarda!
Dzięki. Tak. Serio? Tam ktoś dostał? Dobra.
Glacius!
Nie ma. I jeszcze kogoś użyję na ciebie. Nie ma. Nie ma Petrificus Totalus. Nie zgadzam się na takie działania. Gdzie jest ten? Tu są dwa typki jeszcze.
Bombarda!
Okej, tam rozwalony.
Glacius!
I ciach. Już. Już nie ma. A tu są dzwony, proszę. A my tu byliśmy i tej okolicy w ogóle nie zwiedzaliśmy, na to wychodzi, skoro ja tego nie wychwyciłem. Dobra, czy już mamy jasność? I teraz zagadka polega na czym? Trzeba się wczytać. Co ja muszę tutaj dokładnie zrobić? Znaleźliśmy miejsce, to jest pierwszy postęp. A drugiej to są nuty. I teraz pytanie, jak ja mam to zagrać? W jakiejś kolejności? Powiem szczerze, nie mam żadnego pojęcia. Ja nie znam się w ogóle na muzyce. Nie znam, nie wiem, jak się nuty czyta. Czy to jest po prostu na chybił trafił? Ktoś to rozumie? Ewentualnie możecie napisać w komentarzu. Czy ty rozumiecie coś z tego zapisu? Ja spróbuję mimo wszystko. A chybił trafił.
A tu się nuty pojawiły.
Perhaps the map contains clues about the order I'm supposed to ring the bells in.
Tu są nuty, patrzcie. Dobra, to już widzę. 3, 4, a to jest coraz więcej. Aha, dobra. To już wiem, o co chodzi w tym zapisie. Mam rzut ekranu na drugim ekranie. Zobaczymy, czy teraz mi to wyjdzie z tego, czy tak. Jak to otworzę, to to jest nutka taka. Czy to byłoby dobre? A to będą połówki prawdopodobnie. Tak, to jest połówka. Kreska. To nawet dobrze trafiłem, słuchajcie. Czyli to będzie teraz ta. Dobrze mi idzie. I tu jest cała nuta. I znowu połówka to będzie tu. Dobra. Teraz do samej góry, ale to będzie połówka, czyli tam będzie połówka. I teraz będzie to i to.
That did it.
Udało się. I wiecie, co to była za melodia? Kojarzycie? Oczywiście, że Hogwart. No i patrzcie, jest skrzyneczka. Świetna zagadka.
And look, treasure.
Kurczę, takie zagadki, więcej takich zagadek w Hogwarcie, ja byłbym w pełni ukontemplowany. Mega, mega fajnie. Natomiast oczywiście to nie jest jedyna zagadka, a jedyne wyzwanie poszukiwania skarbów, jakie dzisiaj realizujemy. Mam jeszcze w planach jeszcze jedną. Oczywiście nie mam nic już z mapy skarbów, chyba że mam, tylko muszę sobie zobaczyć, czy tu coś jest, aby do tego dotyczące. Nie, niestety nie. Starożytne stronice tylko z pradawnej księgi to nic tam nie da, ale ja patrząc na mapę, gdzieś tam była mowa o skarbie, a skarb dotyczył... Poczekajcie, tutaj było coś ze skarbem. Skarb przeklętego grobowca. Jestem ciekaw, skoczmy tam dosyć szybko. Ale jeżeli chodzi o zagadki, mamy tu jeszcze labirynt, którego wcześniej, słuchajcie, tutaj nie widziałem. Teraz sobie przyglądam, jak on tutaj jest skonstruowany, bo mam wrażenie, że tu do środka powinniśmy wejść. Nie kojarzę w ogóle tego labiryntu. Czy my tu byliśmy w nim? Ja pamiętam, że tutaj nic nie rosło.
Czy my tu byliśmy? Okej. Nie wiem, czy byliśmy, ale na pewno ich tutaj nie chcieliśmy.
Bombarda! Diffindo! Incendio!
Dobra, super rozwalony. Jeden. I rozwalony drugi. Powinien być rozwalony drugi, ale jakoś super rozwalony.
Incendio!
Ale dlaczego? Dlaczego ja wcześniej tego labiryntu tutaj nie widziałem? Ja przyznaję, tego nie rozumiem. No ale dobra. Aha, nie mogę wzlatać. Nie mogę latać w tym labiryncie. A to ciekawostka. Ale naprawdę jestem przekonany, że tego labiryntu tutaj nie było. Natomiast jestem w tym miejscu, zgodnie patrząc na mapie, bo tutaj właśnie mamy zagadkę. Skarb przeklętego grobowca. W piwnicy starego dworu w pobliżu południowego wybrzeża jest zamknięta skrzynia. Muszę ją otworzyć i poznać jej zawartość. No właśnie. W piwnicy starego grobowca, więc no cóż, trzeba polecieć tutaj. Skoro były infernusy, to pewnie będzie ich tutaj zdecydowanie więcej. Ale mnie to w ogóle nie razi, nie boli. Tu są te piwnice. Chyba tak, chyba tu jest wejście. Przynajmniej mam taką nadzieję. Oczywiście.
Incendio!
Już, dziękuję. Jeszcze ktoś? Już. Dzieciaki aż podskoczyły. <laughs> Dobrze, ale próbujemy się dostać tutaj. I chyba to będzie wejście tu. Zamek, poziom drugi.
Alohomora.
Proszę bardzo, Alohomora. Jeszcze drugi tryb. Ok, mamy to. Dziękuję serdecznie. A teraz wchodzimy. A nie, to są tylko wejście do gigantycznej skrzyni, w której znajdujemy po raz kolejny coś standardowego. Tutaj nie ma nic. To jak tam się wchodzi do tych podziemi? Jakieś pomysły?
Revelio!
Ktoś ma? Tutaj nie ma. Czyli ewidentnie będzie wejście z jednej strony. A, i patrzcie, widzimy wrogów od razu.
Incendio!
O, nie podpaliło? Ale się upiekło. <laughs> Dosłownie.
Incendio! Expelliarmus!
Okej, poczekajcie, bo jest przeklęty, ale to nic nie szkodzi. O, jaki szybki.
Incendio!
Okej, rozwalone. To mi zależy na zaklęciu. Dlaczego ja nie mam zaklęcia drugiego podpalającego? Confringo. Aha, bo ja miałem to zaklęcie, dobra. To już mamy. Nie ma problemu.
Confringo!
I już rozwalony. A ja szukam tu podziemi. Wejście do piwnicy. Tu jeszcze kolega na nas czeka.
Confringo!
Gdzie? I widzicie, teraz już jednym strzałem ich rozwalamy. W ogóle się tym nie przejmuję.
Revelio!
My tu byliśmy, bo tutaj była pradawna moc. A zejście do podziemi jest tutaj. No i zacnie. I o to chodzi. Jak widzicie, będzie dwóch wrogów wymagających.
Alohomora!
Ciekaw jestem, czy to będą jacyś przeklęci wrogowie. Jestem ogromnie ciekaw, co to będzie za zadanie. Mój syn też, bo pewnie też Lubię zagadki, ale mimo wszystko zagadka muzyczna była najciekawsza. Dobra. Schodzimy niżej. Schodzimy jeszcze niżej. Dzień dobry. Faktycznie jest piwnica. Są typki, ale aha, no właśnie.
Confringo.
Okej, tego rozwalam. Natomiast tutaj potrzebuję... Już. Gdzie mi tu? Już. Rozkładamy was na części pierwsze. I wchodzimy. Dzień dobry. I co, będzie troll, czy będzie Super Infernus? Chyba będzie jednak Super Infernus. Albo i nie. No przepraszam. Dobra, trzeba was trochę
Confringo.
inaczej potraktować.
Incendio.
Super. Wow, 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 ale to faktycznie was się tutaj namnożyło. Aż zaczęło mi przycinać coś, nie wiem co się stało.
Incendio.
A, poczekajcie, tu jest władca dworu. Jest. Upiór władca dworu został pokonany. No cóż, to było szybkie. <laughs> Czyli faktycznie był trudny przeciwnik, ale to jeszcze nie koniec. To jeszcze nie koniec, będzie tego więcej. Dzień dobry. Alisa Travels.
Accio.
A ja zwykłą. Ty jesteś wymagająca.
I did it! And an Ashwinder, no less.
39 poziom, słuchajcie, mam 39 poziom. I wiecie, co to oznacza? Oczywiście wbijamy na talenty. I skoro nam przeklinanie tak idzie, przepraszam, przeklinanie, jakie przeklinanie? Skoro nam idzie dobrze tutaj działanie klątwy, zadaje wyobrażenie celom pod wpływem klątwy, podaje obrażenia u wszystkich przeklętych cel. Przeklęte. Klątwa spowolnienia, klątwa Crucio, Crucio nie używamy, Imperio nie używamy, Avada Kedavra, zabicie przeciwnika za pomocą Avada Kedavra zabija wszystkich przeklętych przeciwników. Intrygujące, ale ja nie używam. Nie używam. U wszystkich przeklętych, ja bym ewentualnie to odblokował. Ci wszyscy będą obrażenia dostawać. No, byłoby intrygujące. Zwłaszcza, że używamy Expelliarmus bardzo często, to może się faktycznie to zda egzamin. Pani Withering, słyszę już zbliżającą się Infernusy. Kto wezwała Tana? To był zaszczyt pracować dla Gringotta, tak jak taka łamaczka klątw. Powinnam była zauważyć, że Tani nie można jej już ufać. W końcu była moją partnerką. Mam nadzieję, że mi wybaczysz, że w tym względzie cię zawiodłam. Proszę przekaż mojej rodzinie, że zginęłam w walce. Fotini. Zamek zablokowany.
Alohomora.
Dobrze. Dobrze. To jeszcze szukamy. Gdzie jest? Tu jest tryb, dobra. Jeszcze gdzieś tu musi być. Otwieramy. Dziękuję. Mamy to.
Świetnie. I znowu zagadka. Mega. Tylko teraz gdzie to jest? Chyba wiem, bo chyba już tam byłem. Chyba wiem, co trzeba zrobić.
Might be interesting to see where this leads.
Oczywiście użyj fragmentów tajemniczej mapy, by znaleźć skarb. Skarb przeklętego grobowca. Lecimy tam od razu, słuchajcie. Lecimy tam od razu, bo wiemy, że nie stracimy na tym ani trochę. Tutaj chyba już nic nie zostało, choć poczekajcie, może jednak coś zostało. Poczekaj, co to jest? Eliksir wigedowy w żadnym wypadku niepotrzebny, ale natomiast tutaj, o jak schowane. Proszę bardzo, jak skrzynka schowana. No ale to są rzeczy, które mocno się nam powtarzają. Nie ma tutaj nic. Tu coś jest? Aha, można było sobie zapalić. <laughs> Poczekajcie, a tu? Nie, tu pajęczyny. Skąd my w ogóle przyszliśmy? Teraz się już pogubiłem. Dobra, ale już chyba wiem, gdzie to jest, więc trzeba lecieć prawdopodobnie gdzieś w te właśnie okolice, bo tu jest właśnie skarbiec. I mi się wydaje, że o ten skarbiec nam chodzi. Okazuje się, że zupełnie inne miejsce niż się spodziewałem. Zgodnie z mapą jest to miejsce, które właśnie chciałem dzisiaj odwiedzić. Grobowiec zdrady. Tutaj mamy sieć Fiu. Ostatni bodajże punkt sieci Fiu, ale na mapie mieliśmy te oto właśnie punkty. Tu bodajże chyba Merlin ma swoje wyzwanie, ale oczywiście nie będziemy realizować, nie będziemy na niego tracić czasu, bo skarbiec jest tutaj.
Looks rather dark in there. This looks like the entrance indicated on the map.
Mamy. I mamy oczywiście achievement. Wszystkie sieci Fiu zostały odblokowane przez nas. A my teraz wchodzimy do środka. Co najlepsze, achievementy wbijają. Odkryj dodatkowy, kolejny achievement nam wbił za odkrycie wszystkich grobowców podziemi. Bardzo fajnie. Lubię achievementy, zwłaszcza takie, które w Hogwarcie możemy realizować. Bank Gringotta to Dano i Foti. Nasi klienci poinformują nas, że jeden z nich przodków mógł zostać pochowany wraz z częścią rodzinnej fortuny. Obawiają się, że grobowiec może być przeklęty. Proszę udać się do miejsca wskazanego na mapie. W imieniu wspomnianej rodziny złamcie klątwy i odzyskajcie cenne przedmioty. W razie potrzeby piszcie do mnie osobiście. Powodzenia, Grinko Łotin, główny łamacz klątw Bank Gringotta. A no właśnie. I tutaj koleżanka podobno zdradziła. Ciekaw jestem, ile jej dali, albo co zyskała na tym. Owoc figi diabelskiej. O, tak wyglądają owoce figi diabelskiej. Fajnie, ładnie. Jest tutaj coś interesującego?
Revelio.
No są zwykłe po prostu monety. Oczywiście skoro przełamane klątwy, to my się nie musimy niczym przejmować. O, tam jeszcze był skarbiec? Jakim prawem? Ja tego nie widziałem. A bo to było tu. A widzicie, dobrze czasami Revelio wrzucić na kark, bo widzimy wtedy więcej, gdzie co jest pokrywane. Monet. No i jest, faktycznie, jest mnóstwo kasy, mnóstwo starych urn porozbijanych.
A my będziemy poszukiwać. I mamy posąg Dikiraka. Dla tych, którzy kojarzą poprzedniego odcinka, to jest Dikirak oczywiście Albinos. A my wchodzimy do głównej komnaty teraz.
Considering the bones, I'll assume this is a tomb.
Tak, grobowiec oczywiście. Druga notatka Fotini. Jeśli nie przeżyję, proszę przejrzeć się sesją moim jak i Teni związanym z łamaniem klątw. Jeśli dzisiejsza zdrada Tani może być jakąkolwiek wskazówką, podejrzewam, że mogła ona zatrzymać część znalezionych przez siebie skarbów, a jedynie część z nich zgłosić do Gringotta. A to zmienia naprawdę troszkę.
Incendio!
Czy już podejrzewała koleżankę?
Revelio!
Oczywiście ja tutaj nie będę gorszy w tym, ja też sobie pozbieram to, co tutaj leży, bo przecież to trzeba dbać o swoje interesy. W końcu chcemy mieć trochę lutu, ale widzę też... Ktoś chce walczyć? Nie. Wydawało mi się, że ktoś chce. Dobra, ale tutaj mamy wszystko. Tu jest przejście. No jest zamknięte, albo przejdziemy naokoło, zobaczymy. Może być, że przejdziemy naokoło. Tak jest, przechodzimy naokoło. Albo w ogóle tam przejście nie było. O!
Levioso!
Tak.
Expelliarmus!
I dziękuję. O! Krwawa miazga weszła.
Incendio!
Dobra, ciach. Super. Jeszcze ktoś? Nie.
Ugh. Why is this door locked?
Dlaczego są zamknięte? Bo nie ma ćmy. Nie ma naszych ćmy. Pozbierajmy rzeczy. I tam trzeba się dostać.
Revelio!
Wow.
Must be something around here I can climb on.
Tak, oczywiście, że mamy do wspinania się wszystko, co trzeba.
Incendio!
Pani Whitley, piszę do pana w nadziei, że pomoże to panu poznać powody mojego zaginięcia. Znalazłabym grobowiec, z którego mielibyśmy wydobyć rodzinny skarb, ale tylko nam się to udało. Tana ożywiła leżące w nim ciała i zwróciła je przeciwko mnie. Podejrzewam, że chce zatrzymać skarb dla siebie. I z całych sił postaram się jej to przeszkodzić i tak, takie tam. Okej. Czyli tutaj możemy to sobie zabrać.
Levioso! Accio! Wingardium Leviosa!
Wingardium Leviosa, pyk, dziękuję. Wspinamy się do góry. Hop. I mamy. I oczywiście Akio.
Accio! Brilliant. The first piece of the puzzle.
Tak, mamy to. No i ciemka jest, więc Lumos by się przydał. Tylko najgorsze, że to, że ja Lumos nie mam w zanadrzu przygotowanego. Użyjemy w takim razie tak.
Lumos!
Zapraszam. Czy jest tu jakaś jeszcze ćma? Chodź, poczekajcie.
Accio.
Tutaj coś jeszcze jest? Czy już nie ma nic?
Revelio.
Trochę kasy, mnóstwo naszej kasy. Tutaj jest, widzę. Ale nic po tym. Musimy zagadkę rozwiązać.
Lumos.
Lubimy zagadki przecież. A psa. Idziemy. Pierwsza ćma na swoje miejsce.
One down, two to go.
Tak jest, jeszcze dwie. Już widzę drugą.
Lumos.
I jeszcze trzecia gdzieś tu będzie. Oczywiście, że ją już widzimy.
Incendio. Lumos.
Chodź z nami.
Revelio.
He, co znaczy przyleciało w tą stronę.
Lumos.
Tu nic ciekawego nie ma. Więc otwieramy wrota. I zacnie.
Success.
Tak, sukces, ale wiemy, czymś to grozi nam. Więc będzie dużo infernusów. Oczywiście, że tak.
Inferior. What are they protecting? Confringo!
Okej. Okej. Wow. Wow, kolego. Nie ma. A dlaczego to tam walnąłeś? Okej, ładnie.
Confringo!
Ładnie. Ładnie. Fajnie, że się to rozpryskuje. Wyczyściliśmy. Dobrze, dobrze, dobrze.
Let's hope you stay dead this time.
Ładnie wyczyściliśmy. Choć mieliśmy więcej materiałów wybuchowych, niż się spodziewałem.
There are 9 rocks on the map.
I użyli tajemniczej mapy, żeby znaleźć skarby. Zaraz to odpalimy.
Confringo!
To podpalimy. I zobaczmy, co na naszej mapie. A tutaj coś jest. Musimy zobaczyć. Faktycznie pozbierać te rzeczy, bo to się zawsze przyda. I tu jest zagadka. Zobaczmy na mapkę. Inwentarz. Jak mamy to postawić? Aha, flipendo potrzebujemy. Musimy to odpowiednio postawić strzałki, tylko w którym kierunku? Gdzie jest przód w całej tej sytuacji? Użyjmy w takim razie flipendo. Pytanie, gdzie jest przód? Dobre pytanie. Nie wiem, będę patrzał, będę sprawdzał. Jeszcze raz, jak ma to być postawione? Aha, strzałki do siebie, znaczy do przodu. Bierzemy.
Flipendo!
I w tym kierunku to jest.
To będzie to? Chyba coś nie tak. Zobaczmy jeszcze raz na mapę. A, po skosach. Dobra. Córa się ze mnie naśmiewa, że źle postawiłem. No cóż, zdarza się. Nie można być alfą i omegą we wszystkim. Mamy to. Mamy unikatowy skarb.
Eureka! Glad to have got something after defeating those Inferi.
Tylko ubiór? Poważnie? Ale skarb przeklętego grobowca zaliczony. Było fajne wyzwanie? Zdecydowanie tak. To ja lubię. Gdyby dawali twórcy więcej takich zagadek, to ja jestem pierwszy do ich rozwiązywania. Ja uwielbiam zagadki, ja uwielbiam łamigłówki. Ta z muzyką, która nam się trafiła, wymagała po prostu spojrzenia, pogłówkowania i zdecydowanie ja to szanuję. Takich zagadek, moi drodzy twórcy, róbcie nam więcej, bo to naprawdę mega, mega wciąga. Bardzo, bardzo fajnie. Oczywiście ciemna noc, a my, jak to za wodospadem, wylatujemy. Oczywiście za wodospadem musiała być jaskinia, bo inaczej być nie mogło. Świetnie, bardzo dobrze. I zostawiam tutaj, bo jeszcze sobie zrobię Merlina, ale to oczywiście już całkowicie poza odcinkiem.
Oh, here's a pleasant surprise.
I to były bardzo dobre zagadki. Mój syn ukontemplowany, moja córka zachwycona, a ja poproszę więcej. Natomiast jeżeli wam się podobało, to pamiętajcie o łapkowaniu, polecaniu, komentowaniu. Pozdrawiam was, magicznie Staniu i dzieciaki. Na razie, hej!